Zostały nam dwa odcinki do końca i te dwa odcinki spędzimy tutaj. Cześć, z tej strony Sadoś, a to jeden z dwóch ostatnich bonusowych odcinków. Mamy dwa puchary podpisane znakami zapytania. Ostatni sekretni bossowie i teraz tak. Pierwszy nie jest taki trudny, to wszystko chodzi o dobry timing w blokowaniu tak naprawdę. I teraz co ja będę potrzebował? Dobra, to wypierdala. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tego bossa. Slapshot w sumie też. A skorzystam sobie z Tech Boosta. A czemu nie? Treasure Magnet też mi teraz niepotrzebny. Tech Boost. Dlaczego Tech Boost? Nie mam pojęcia. Po prostu dużo blokowania, a za blokowanie dostaje się expa, więc... Dobra. Przedmioty. 3 eliksiry, mega eliksiry, które zostały mi po ostatniej walce. Mam tonę eliksirów, które się przydadzą na ostatnią walkę. Ja sobie zapiszę. I dobra. I to jest walka solowa jakby co, także Donald i Goofy w tym momencie są kompletnie bezużyteczni. Możemy ich dosłownie wypierdolić do kosza, zostajemy sami. I bierzemy pierwsze znaki zapytania. I naszym bossem sekretnym jest Lodowy Tytan z filmu Herkules. I jest dużo trudniejszy niż Tytan Skalny, ale nie aż tak skomplikowany jak, nie wiem, reszta bossów. I najprostszą strategią jest po prostu pójście na trybuny i czekanie na odpowiedni moment. I unik. Nie ma co na chama rzucać się po blokowanie. Dobra, ja się uleczę. Au. Au. O, tego nie przyblokowałbym. Dobra. Oj, oj, właśnie. Tego bym nie przyblokował. Czemu on takie duże nagle rzuca? To jest kara za te? Oj, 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 to chyba nie mogę używać aerogi chyba. Jestem w szoku, nie wiedziałem, że to jest ta. Dobra, i czekamy, aż to go ogłuszy. Dobra, czyli aeroga odpada kompletnie z tej walki. To jest ciekawe. Au. Później będzie trochę ciężej.
Au. Dobra, ogłuszony, możemy go ładować na łeb. Szkoda, że nie mam żadnego mocnego Keyblade'a, który ma jeszcze element ognia w sobie. To by było ciekawe. Znaczy, jakby mam, ale to jest słabe, a drugi taki dostaniemy po pokonaniu tego sekretnego bossa, który i tak już nam się więcej nie przyda, bo w tamtym momencie zrobimy dosłownie wszystko. Właśnie on może nas zamrozić, a na tym lodzie możemy się poślizgnąć, także radzę uważać. Ja zmienię pozycję, pójdę sobie tutaj. O! Zaczął szarżę. Ja sobie może odpłynę. Au, au, au. Za dużo cwaniakowania jest z mojej strony. Oj! No nie! Shit. Kurwa. Ja i mój refleks. U boku po lewej. To układ, że hej, hej. Au. Au. Uff. Au. Dobra. Dobra, uniknąłem, poślizgnąłem się. Na szczęście te poślizgnięcie można wykorzystać, bo Sora dostaje z jakiegoś powodu klatki nieśmiertelności wtedy. Jep. Dobra, ogłuszony. O kurwa, ile to mu życia zabrało. Dobra, i teraz będzie nieciekawie. Na szczęście mam Strike Raida, jakby co, jakby coś złego się działo. O, o! Nie ma sensu tutaj blokować, po prostu idziemy na drugą stronę. Oho, i teraz się zacznie to. Taki promień na ałała! Na całą arenę plus randomowe kule z niebios.
Fuck! O, fuck, załapałem się. Fuck! Au. Au. Najgorsze jest to, że kamera w Kingdom Hearts 1 jest tak chujowo zrobiona, że dosłownie jest tak blisko Sory, że nie można nic zobaczyć. Kurwa mać. Chaos się taki dzieje, a ja... Nie! Nie mam jak odskoczyć od te... Wow. O. Au. Kurwa mać. Przepraszam, że tak przeklinam, ale zaczynam się irytować. To ja może polecę na drugą stronę, co ty na... Nie? Okej. Dobra. O, tutaj miałem farta. Puf, a, to nie doleci do niego nawet. O, nice. Dobra, błagam, żeby to już były ostatnie ciosy. Naprawdę. Ech, myślałem, że to doleci chociaż. Fuck. Au. Ale dobra, jesteśmy w stanie to zrobić, o ile nie przestanę cwaniakować. Damn it! Damn it! Auć. Auć. Jestem trochę spanikowany na chwilę obecną. Fuck! Ale dobra, już to zrobione jest. To dolatuje? Nie, po co miałoby dolatywać? Auć.
Wleciałem prosto w to, nie wierzę. Puf, koniec. Czy on kichnął na do widzenia? I koniec. 10 minut i to za pierwszym podejściem, ale w sumie jestem przelewelowany. Ale z następnym bossem chyba nie pójdzie mi tak łatwo. I pękła nóżka. I co się stało? Nagle z jakiegoś powodu zmalał. A Sora jest sadystą. To było zabawne. I za pokonanie go dostaniemy ekskluzywny Keyblade Diamond Dust, który jest jedynym, który zostawia jakby ślady takie lodowe. I ogólnie wygląda trochę beznadziejnie, ale ma element lodu, więc ciekawie. Nie wiem. Pasowałby mi do Krainy Lodu, gdyby w tamtych latach wyszła. Ile to ma? A, to wow, to daje więcej many, najwięcej many ze wszystkich Keyblade'ów. Wow. Jestem pod wrażeniem. Ale strasznie zabiera siłę. To jest bardziej magiczny widać. Ja stawiam jednak na siłę w RPG-ach. <laughs> Także spoko. Na ten odcinek sobie już kończymy. Także do zobaczenia w ostatnim odcinku, w którym zmierzymy się... O chuj. Zobaczycie. Na razie.